Inteligentny.
Rozbudowany.
Z charyzmą.
Stanowczy.
I zaradny.
Punktualny.
Opiekuńczy.
Bezpośredni.
Wyrozumiały.
Zaangażowany.
Kreatywny.
Zabawny.
Wysportowany.
Wysoki.
Opiekuńczy.
I zabawny.
Bardzo kochany.
Poczucie humoru.
Harrison Ford.
Arnold Schwarzenegger.
Johnny Depp.
Leonardo DiCaprio.
Orlando Bloom. Marlon Brando. Johnny Depp.
Jean-Claude Van Damme.
Tom Cruise.
Narciarstwo alpejskie.
Kolarstwo.
Siatkówka.
Łucznictwo.
Piłka nożna.
Szachy.
Lekkoatletyka. Bieganie. Siatkówka. Szermierka. A dokładnie szabla.
Szachy.
Batman. Iron Man.
Superman.
Wolverine.
Spider-Man.
Batman.
Super Cool. Kobieta kot.
Tak!
No raczej.
Oczywiście, jak najbardziej.
Deep water soloing.
Lacrosse.
Hokej w błocie.
Szachy.
Krykiet.
Curling.
Piłka nożna.
Karl. Krzysztof Ignaczak.
Adam Małysz.
Kamil Stoch.
Usain Bolt.
Doktor Valentino Rossi.
Martin Fourcade.
Gary Kasparow.
Magnus Carlsen.
Adam Małysz. Kubica.
Eugeniusz Bronder, były znakomity szczypiornista.
Codziennie wieczorem.
Codziennie.
Często.
Codziennie. Pięć razy w tygodniu. Dwa razy.
Cztery, pięć razy w tygodniu.
Codziennie po wiele godzin.
Rano, wieczór i w południe.
Dwa.
Może dwa, trzy dni w tygodniu po e, dwie godziny.
Dwa razy w tygodniu.
Papa Bronder.
Papa Bronder.
Trener Bronder.
Trener Bronder.
Oczywiście Eugeniusz Bronder.
Ojciec dyrektor.
Eugeniusz Bronder!
Cóż, to jeden z naszych ulubionych trenerów, bardzo charakterystyczny i zawsze pomocny.
Najlepszym możliwym trenerem.
Man of the man.